To nie jest historia o sukcesie. Przynajmniej jeszcze nie. Nazywam się Kamil Biały. Nie jestem dużym twórcą, nie mam setek tysięcy subskrybentów, nie mam zaplecza, ekipy ani budżetu. Mam dwa działające kanały, jeden vlogowy około sześciuset subskrypcji, tak samo drugi około sześciuset subskrybentów, muzyczny. Kanał Explore dopiero wystartował, jeden film, kilka subskrypcji. Są też kolejne projekty w planach, Urbex i Security, ale one są jeszcze niestety w powijakach. Mówię to wprost, bo nie mam zamiaru niczego udawać. Jestem małym twórcą, który próbuje się przebić, a algorytmy często robią wszystko, żeby to się nie udało. Ale jest coś, czego mi nie brakuje. Pomysłów. Mam ich więcej niż jestem w stanie sam unieść. Historie, formaty, obrazy, narracje, projekty. To wszystko siedzi mi w głowie i nie daje spokoju. YouTube nie jest dla mnie tylko hobby. To narzędzie do opowiadania świata po swojemu. Lasów, ruin, małych miejsc ciszy. Kulisy, droga, proces, prawda. Bez udawania. Równolegle tworzę muzykę i mówię to jasno. Muzyka jest w pełni generowana przez A I. Świadomie, intencjonalnie, bez wstydu. Słowa, emocje, koncepcja, kierunek są moje. A I jest narzędziem, tak jak kamera, syntezator czy komputer. Liczy się to, co chcę powiedzieć, a nie to, czym to powstaje. Ambient, elektronika, deep vibe, psytrance, muzyka pod obrazy, pod drogę, pod noc, pod myśli. Te utwory trafiają do filmów na YouTube, na streaming. Uczę się dystrybucji, praw, monetyzacji od zera. Wszystko sam. I w którymś momencie musiałem sobie powiedzieć wprost. Sam tego dalej nie udźwignę. Bo to, co chcę zbudować, jest większe niż kanał. Chcę stworzyć projekt, który połączy twórców niezrzeszonych, artystów A I, muzyków, filmowców, ludzi od dźwięku, światła i narracji. Docelowo widzę wydarzenie. Festiwal, nie kolejną imprezę. Bardziej doświadczenie. Nie pod algorytm, nie pod trendy, pod klimat, sens i wspólnotę. I teraz najważniejsze. Nie szukam widzów. Nie szukam lajków ani aprobaty. Szukam ludzi, którzy wejdą w to na sto procent. Ludzi, którzy też są mali, ale myślą szeroko. Którzy nie mieszczą się w szufladkach, którzy czują, że robią coś obok głównego nurtu. Ja nie obiecuję łatwej drogi. Nie obiecuję pieniędzy na start.
Lecz obiecuję prawdę, konsekwencje i wizję, którą będziemy realizować. Mam pomysł, mam kierunek, nie mam siły przebicia, narzędzi ani funduszy, żeby to zrobić sam. Dlatego mówię to głośno. Jeśli to, co słyszysz, rezonuje, jeśli masz dość robienia wszystkiego w pojedynkę, odezwij się, bo albo zostaniemy rozproszonymi małymi twórcami, albo zrobimy z tego coś naprawdę dużego razem. Niech świat o nas usłyszy teraz.